Obiecany mi już bardzo dawno temu tekst przysięgi służbowej kolejarza Rzeczpospolitej Polskiej z roku 1922. I chciałbym go przeczytać, bo dostałem o tym tekście pewnych informacji, które nie mogłem uwierzyć. Ale dzisiaj uwierzyłem. To jest niesamowite. To jest 1922 rok. I notatka, czyli przysięga służbowa. Tak się zaczyna. Przysięgam Panu Bogu Wszechmogącemu, że na powierzonym mi stanowisku urzędowym przyczyniać się będę w mym zakresie działania ze wszystkich sił do ugruntowania wolności, niepodległości i potęgi Rzeczpospolitej Polskiej, której zawsze służyć będę. Wszystkich obywateli kraju w równym mając zachowaniu przepisów prawa strzec będę pilnie, obowiązki mego urzędu spełniać gorliwie i sumiennie, polecenia mych przełożonych wykonywać dokładnie, a tajemnicy urzędowej dochowam. Tak mi, Panie Boże, dopomóż. Dwa odwołania do Pana Boga w państwie, które nie było wyznaniowe.
Niesamowite. Ja muszę zrobić sobie fotokopię, bo mój dziadek był kolejarzem. Tylko mój dziadek był kolejarzem zaraz po wojnie, bo wiesz, wtedy jeszcze nie urodził, jeszcze nie.